Let's go to work, Deuce.
We ready to roll?
Let's roll.
Tariq says we should be clear through Menjawar, but he said the Taliban are moving into the hills. Mission is to get to OP Clementine. The route is loaded to our GPSs. Looks like we got some squirrely terrain ahead, so eyes open. If something doesn't look right, I want to hear about it.
Roger.
Roger.
Questions, gentlemen? Okay, let's rock and roll. Vegas and I are splitting off south of the Wadi.
Roger. See you on the other side.
Have a good one.
Deuce, stick close.
Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Feo. Witam was w kolejnym materiale z gry Medal of Honor.
Going left. That should cover our movement for a while.
I przed nami oczywiście jedna z moich ulubionych misji w tej grze.
10-3, guys. Maintain your interval.
Czyli jak widzicie i jak się domyślacie, będzie to misja na kładach. A jedziemy tutaj we dwóch, reszta drużyny została przegrupowana. I do celu naszej misji dostanie się troszkę inaczej, mianowicie zaspoileruję wam, że zajdą troszkę ich taktycznie od tyłu.
Hold up, Deuce. Trucks. Go slow, go soft. All right, let's go soft. Lights out.
Spokojnie. I tak mam wyłączone światła.
Stop right there, D. We're clear. Get on the gas.
A shiftem się zapala, dobra. Tak już musiałem dojść.
Panther, check the truck. Affirmative.
Z ciekawości.
They've arrived low, probably full of supplies and weapons. What's your recommendation?
Oczywiście widzimy, że tutaj na przodzie jest zamocowana snajperka.
Find them, track them, and develop the situation. They'll lead us to more bad guys. Roger that. We're arriving at Go soft on approach, trust me.
Więc domyślam się, że będzie coś ze snajpienia w tej misji.
Will do.
Ale to się chyba okaże. Coś mi się zdaje, że powoli dojeżdżamy do celu. Albo i nie. Albo i nie. O fuck.
Deuce, we hit the checkpoint. Super quiet. All right, let's go soft.
Naprawdę ta misja najbardziej mi się podoba ze wszystkich 12 dostępnych w grze.
Lights out. We're here. Stash the ATVs. We're on foot for now. Panther, we're on foot.
Dobra.
Proceeding to north side of village to get eyes on the situation.
Roger. We're just outside the poppy field. Once you have eyes on the compound, tell us.
Mamy lekką snajperkę.
We're gonna cross to the wall.
Samopowtarzalną.
Make it fast. Those trucks were in a hurry.
Get eyes on Panther and Vegas.
Tam są nasi.
Moving.
Reszta teamu.
Dusty, we got a Gizzy in the tower.
Dobra, mamy jednego pana. O choroba.
Panther, you and Vegas are clear.
Ale mam zeza.
Roger.
Moving.
D, let's find a way inside the compound. Follow me.
Dobra. Oprócz tej snajperki mamy jeszcze jakiś pistolet bodajże G17C i MP7 z tłumikiem wraz z celownikiem holograficznym, który moim zdaniem jest najlepszy. Idziesz, Dusty? Chyba coś tam będzie sprawdzał. Dusty! I dobra, idzie. Powoli.
Two guards. Take your pick. I'll get the other guy.
Biorę tego.
Clear.
Pięknie.
Double D, this place is crawling with Taliban. Maintain your noise discipline.
We'll go, Panther.
Coś mi się zdaje, że MP7 ma troszkę mniej amunicji niż tutaj dali.
Look for us up top.
Deuce, clear that building on the left. I'm going right. Watch it. They got a guy in the tower. Quickly and quietly take him down.
No dobra, spokojnie. Mamy wytłumione bronie,
Another target. Look at that roof to your right.
więc nie będzie z tym problemów. Chyba padł. Padł? Tak, leży. Dobra. Ale mu wypierdzielił z kolby. I co teraz strzelamy? Coś mi się zdaje, że tą misję można przejść na kilka sposobów. A dokładnie na dwa sposoby, po cichu i na wielką rozpierduchę. Dobra. Mam dołączyć do drużyny.
Rally up.
Zbiórka, panowie. Zamykaj drzwi.
Dusty, cover the door.
Roger. Bingo.
Dobra.
This looks useful.
Sure does. How's your Russian?
Touche.
<laughs> Хорошо.
If these are enemy positions, we're gonna be real busy. Jimmy, Panther, things have changed. Looks like the enemy are in the mountains, and there's a lot more of them.
Roger. Listen, Flag wants to send in the Rangers ahead of plan.
Not advisable. The reality has changed. Plus, Task Force Rebel is going in tonight.
That general's 9,000 miles away and he's calling an audible.
He doesn't want the Afghans. He wants our guys on the ground.
He needs to listen to the guys on the ground. It's find the bad guys, kill the bad guys. It doesn't work real well the other way around. Stall him.
Roger. I'll do what I can.
What do we got? More bad guys to kill. Trucks are full of them. That's why we're here, ain't it?
No.
Let's move out. Grab that radio.
To ja z Dustym dalej, tak? Dobra.
We are clear. Dusty, Deuce, continue on your route. You have to go through Menjiwar. Expect company.
Roger.
Okej.
Vegas, we're taking the high road.
Może weźmy tym razem dla odmiany pistolet.
Another way out.
Dobra, ja wsiadam na swojego quada. Jedziemy, nie? Światła. Dobra, pięknie. Do następnego celu. Skubany jak rozpierdzielił.
Locked.
No, też fakt. Jakby zamknęli, to nie było tak, już tak ten... łatwo rozwalić. Na czołówkę.
Sharp left coming up.
Ale w sumie model jazdy może być. Nie wiem jak na multi, bo nie grałem. No, z multiplayerem wiąże się troszkę inna historia. Ponieważ multika robiła inna firma, inny zespół niż kampanię. Więc troszkę tam się pozmieniało. Chociażby sterowanie.
Down. Stay to the left.
I całe animacje, ale nie będę wam tutaj opowiadał.
Big drop, Deuce.
Co? Ach, ja pierdzielę, już myślałem, że spadłem z tej mapki. Chyba tam jedziemy do tej wioski. To jeszcze spory kawałek.
There's Taliban movement right in front of you.
Dobra, gasimy światła.
D, off the gas. Panther's got something.
Dusty, get eyes on that village ahead. We're right above them. We take pot shots from here and we're blown. Have D take them out.
D, get the Barrett out.
A, bierzemy beretę.
Dusty, can you see that guy outside the hut?
PID.
Terminate.
Wilco. D, 600 meters. Wind out of the west. 5 knots.
Mogę sobie włączyć... Noktowizję nie mogę.
Nice shot.
A, hedzik. Troszkę dziwny celownik jest, ale spoko.
You're gonna have to lead him.
Easy, D.
Jest!
Kill shots, not quick shots. Dusty, we got a gizzy in the tower. Got him, 11 o'clock.
Gdzie jest wieża?
Take him out, dude.
Tu? Tak, idzie tam.
Switch over to thermal and you can see his feet.
Optyka.
Good kill.
Jest! Dostał w rękę.
Shit. Eyes on the tower. He's moving at a good clip.
Idzie następny.
Roger, I see him. He knows something's up. Deuce, the tower. Goodbye.
Jest.
No chicken left on that bone.
Chybiłem, ale go trafiłem. Co za akcja, tłumiona bereta.
Double D, back it up. We have eyes on the trucks.
Deuce, let's move. Dusty, you're gonna run right into them and then you are.
It looks like they're making a pit stop. You're going to mark the trucks with IR beacons and get...
Ciekawi mnie, jak on rozłożył ten dwójnóg.
Nice.
Na tym kładzie. Przecież na kierownicy chyba nie oparł tego, nie?
Roger that. Keep it quiet as long as you can.
Ale trzęsie jak cholera.
Don't want to compromise the mission.
Wilco. D, stop. We're on foot from here.
Dobra.
Stay soft and watch the windows and doors.
Wchodzimy do środka. Gdzie reszta składu? Czy sami tu wchodzimy? Wydaje mi się, że sami.
Hold up. There's one truck and multiple targets. Let's move up. Don't jump the gun, Deuce.
Dobra, raczej MP7. Tutaj weźmiemy, bo pistolet jest zbyt słaby moim zdaniem.
Hey, here's some ammo.
Dzięki. Jest cel.
Advancing.
Dobra.
We're clear.
Idź pierwszy.
Take out the guy in the doorway.
Padł.
I'll mark the truck. Watch my six.
Raczej za tobą to nikogo nie będzie.
Panther, one truck marked, one bad guy dead.
Czysto.
So far.
Roger, Dusty. Good luck.
Likewise. Come on, D. One down, two to go. No time to hide the bodies. Just move quickly and we're out of here before they find them.
Spokojnie.
Hold, Deuce. Stay in the shadows. We can do this quietly. They don't need to know we're here.
Nie wychylaj się tak, bo jeszcze cię zobaczą.
All right, we're clear. Moving left.
Dobra, idę za tobą.
We got two targets. You take one, I got the other.
Ja biorę tego.
Enemy down. Advancing.
Dobra.
Deuce.
Ciągle podążam za tobą.
Hang on.
To ty górą idziesz. A ja dołem.
I got another truck 50 meters ahead on your 10 o'clock.
Czyli się rozdzielamy.
You're clear. He's down.
Dzięki.
Now you're clear. Place a beacon on the truck.
To już chyba czysto, nie? I walimy nadajniczek na górze. No. Dobra.
Hold D. You got company. Take out one, I got the other. Target right.
Spokojnie, dwóch naraz wyprułem.
Now get out of that courtyard.
Help me, dzięki. Siła, na górę idziemy. I co, wypadł stąd?
Move quickly, D, and stay quiet. We can do this without trouble.
Albo jeszcze jedna ciężarówka.
You're full, son. Use what you got.
Przeczołgajmy się trochę.
Clear. Move.
Dobra. Cicho, cicho, cicho. Po cichu będę starał się troszkę tutaj poruszać. Jak mi nie wyjdzie, to zrobimy wielką rozpierduchę.
Got a guy in that hut at 12. He's alone. He's done.
Pięknie.
You're clear. Park that truck and let's get out of here.
Postaram się. Ale się udało.
Well done. Now get over here.
Jest. Świetnie. Teraz spierdzielamy stąd.
He's down.
O fuck. O fuck! Jakim cudem mnie zauważyli. Lol. Czasami ta gra mnie zadziwia, ale dobra.
Quickly, D, and stay quiet. We can do this without trouble.
No bez jaj, że to muszę od nowa powtarzać. To mnie czasami denerwuje, to powinno tak robić, że do tego momentu, gdzie nie schrzaniłem. I dopiero tam powinien checkpoint się zapisywać. Ale bez jaj, żeby to samo od nowa powtarzać.
Mam nadzieję, że najtrudniejszego poziomu trudności to nie wybrałem.
That hut at 12. He's alone.
A widzieliście, jak szybko mnie zdjął?
He's done.
Oczywiście, że po nim.
You're clear. Mark that truck and let's get out of here.
Może mi się uda, może nie. Jebut.
Well done. Now get over here. Stop right there, D. Target right. D, bust him.
Dobra. A, już wiem, jak to się potoczyło. Ja wbijałem dołem, a tu mi wbił tędy.
Well done. Let's move out. Come back to me.
Co teraz? Dobra. Świetnie.
Dusty, you guys have more company. Stay stealthy.
Wilco, Panther.
Będziemy spierdzielać z tego terenu już.
In here, D.
Dobra.
You don't need ammo. You need to shoot.
Ammo mi nie dasz. Jesteś chamem wrednym jak zwykle.
More targets. This ain't gonna be quiet. On you, D.
Tam spierduchę zrobimy raz, to się nic nie stanie, nie?
Enemy down.
O fuck. LMG. Ciężki karabin maszynowy chyba. Wali to porządnie.
They're done.
Czysto.
Moving.
Tryb ognia widzę, że możemy jeszcze zmieniać. W MP7, ale nie wiem, pod którym to klawiszem było. Pod X-em chyba, nie. Pod X-em jest nóż. Chyba pod V, ale nie jestem pewien.
I got this guy. Hold D.
O tak. Fajnie jest patrzeć w takich grach, jak ktoś umiera na moich oczach.
Dusty, give me a sit rep.
Roger. 15 to 25 enemy KIA. Trucks marked with IR beacons. We're moving back to the ATV hide site.
Sounds good. No time to waste. Reaper 3-1 is in the air. We need to get to Clementine.
Dobra, nie ma problemu.
D, step it up.
No idziemy, come on. Tu tak będziesz klęczał.
Three targets. No sneaking by these guys. On you, D.
I czysto. Jump it. Na to ognisko mają. Ten dopiero idzie się skrada, ja pierdzielę. Cóż za sztuczna inteligencja.
Let's go, D.
No i znowu wracamy do punktu wejścia. Takie kółeczko zrobiliśmy po tej wiosce. Dawaj łapę i wchodzimy. Mam ci pomóc, czy sobie poradzisz? Poradził sobie. I nakłady. I do domku. Nadchodzi świt. O trzeciej wyjechaliśmy, już nie wiem, szósta jest.
Panther, we are rolling.
Ale szarpie, o fuck.
Roger. Deuce, get on the gas. Next stop, Clementine.
W końcu to ATV, więc nie ma się czym przejmować. Ale rzuca przez te kamienie. Nie! Zaraz mnie wyrzuci z trasy. Spory kawałek, widzę, że musimy jechać. O, choroba. Ale uwierzcie mi, że... Jo! Że jazda w tej... Ja pierdzielę, w tej grze <clears throat> jest naprawdę przyjemna.
Slow down, D. We're here. Panther, we are at the OP. I have eyes on you.
Deuce, need you to hide and booby-trap the ATVs and occupy the OP. Welcome to Clementine. Let's get set up. We're on foot from here.
Jimmy, Panther, Wolfpack is in position. Table is set, waiting for the dinner bell.
Roger that, Panther. AC-130 Reaper 3-1 on station in 10 mics. Contact them on this push in the green.
Wilco, Jimmy. What's Neptune's status?
Neptune is just outside OP Dorothy. Reaper 3-1 will service your targets, then Neptune's.
Roger, Jimmy. We're standing by.
Mother, we are at H hour -2. What's the situation there?
We have an unexpected guest. Hold the reservation.